Siemanko, fajnie, że jesteście. E, dzisiaj troszkę później się zabrałem e, za nagrywanie. No w sumie tak nie jest tak bardzo późno, ale już ciemno. Musicie się przyzwyczaić, że raczej będą e, po zmroku <laughs> materiały nagrywane. No bo zima idzie nieubłaganie. Jak widzicie, zamontowałem sobie już fotel. Mogę się sobie zasiąść za busem. <laughs> siedem miesięcy tego nie robiłem, ponad nawet chyba. Także trochę się stęskniłem, żeby tu posiedzieć. Już sobie go odpalałem, także wszystko jest ok, nic się tam nie stało przez ten czas. Odpalił też bez problemów, chociaż tam e, z komory silnika to jeszcze parę e, vlogasków pewnie będzie. E, teraz wam pokażę taki w sumie zaległy materiał, bo nie miałem go za bardzo gdzie wrzucić, do którego filmiku. E, jak przyklejałem te panele winylowe e, samoprzylepne, one są też wodoodporne, takie spoko nawet. No a później pokażę wam jeszcze to, co zrobiłem poza tym, bo to były takie prace strasznie mozolne, uciążliwe i nie nagrywałem tego, bo, bo mnie to denerwowało, więc chciałem to jak najszybciej zrobić. No a teraz wam już pokażę efekty.
Dobra, to pokazywanie tych moich efektów pracy zacznę na początek od tego, co w sumie się trochę boję wam <laughs> pokazywać, bo nie wyszło w sumie przynajmniej tak, jak ja sobie to wyobrażałem. Myślałem, że troszkę będzie lepiej. Już nie przedłużam. Strasznie dużo tego tutaj. Wygląda jak pajęczyna. Taki może w sumie nieład, no ale tak jest wszystko podłączone, jak ma być. Tutaj jeszcze doszła... E... O, nie mogę machać lampką, bo nic nie będzie widać. Tutaj jeszcze doszły dwie puszki. E, sobie, w nich pospinałem sobie tą instalację dwieście trzydzieści. Może to nawet ściągnę. Poczekajcie chwilę. Zwykłe puszki tam kupiłem. Natynkowe. A. To sobie po prostu wago z łączkami spiąłem. Tu wiadomo, prosta sprawa. Po kolei kolory do siebie. E.
No patrzcie, odpiąłem i teraz wpięło się na swoje miejsce. Tutaj oczywiście zasilanie dojechało do tego. Parę tych kabli od gniazdek. Tutaj przeciągnąłem sobie kolejne zasilanie, wypuściłem. Tutaj dałem sobie kontakt, jeszcze taki dodatkowy. Mogłoby się bez niego obejść, ale stwierdziłem, że go dam. On jest od lodówki. Tutaj już lodówki nie przerabiałem, żeby wpis-, wpinać po prostu do kostki. Tylko zostawiłem na wtyczce. W razie czego zawsze tutaj się jeszcze mi gniazdko przyda. No i po prostu, żeby tutaj był na tym gniazdku prąd, no to muszę przełączyć ten wyłącznik. Wiadomo, dodatkowo jeszcze tutaj musi być przełączone, także mamy po, po prostu podwójne zabezpieczenie. Tak samo jak zresztą z dwunastoma woltami, też tutaj mam wyłącznik do tego. Starałem się jakąś, jakoś okiełznać te kable. No i dlatego tam jak jakiś jeden czy dwa nie dało się ich przepuścić inaczej, no to musiały tak poprzechodzić trochę bokami. Jakoś strasznie tragicznie to to nie wygląda. Tutaj jeszcze leżą, ale to, to są kable, które... Tutaj jeszcze taki jeden beszel leży luźno, ale to są kable, które e, mają przynajmniej w zamiarze być do głośników, a do czego to jeszcze wykorzystam, to zobaczę. Tutaj jeszcze taki jeden mam, e, plusik wypuszczony, to jest taki na wszelki wypadek. O, i w sumie teraz mi przyszło do głowy, że dobrze, że go wypuściłem, <laughs> bo przecież muszę jeszcze, nawet dobrze, bo jest dwa i pół, a ja muszę jeszcze tutaj podpiąć pompkę do wody. Także widzicie, dobrze sobie zostawić taki kabelek na wszelki wypadek. <laughs> Pewnie jeszcze zabraknie, no ale to już wiadomo, nawet z tego kabelka mogę pociągnąć. A już tutaj mam przez bezpiecznik osobny, tylko po prostu na razie nie włożony. Także wszystko jest spoko. Tutaj też to tak pospinałem w miarę. Tutaj mam kolejne podpięte ustrojstwo. Wtajemniczeni wiedzą, co to jest oczywiście. Teraz tutaj sobie oczywiście dałem jeszcze jeden wyłącznik. To też jest teoretycznie niepotrzebny wyłącznik, ale z podróżowania wiem, że mieli taki problem, jak zostawili kampera chyba na miesiąc, jak pojechali do Polski, że tam sobie to webasto podbierało prąd, nawet jak było niewłączone. Także żeby uniknąć tego problemu, to po prostu no, będzie wyłącznik. Mógłbym to oczywiście wyłączać bezpiecznikiem, wyciągając go po, po prostu na tam lato czy coś, no ale bez sensu. Lepiej wyłącznik dodatkowy zrobić.
Bezpiecznik to swoją drogą można na lato wyciągnąć, żeby tam się nic nie stało. No już go odpalałem, nawet wam mogę pokazać. No ono tutaj będzie chwilkę potrzebowało. Śmieszna jest ta regulacja temperatury w cudzysłowie, bo tutaj można tylko e, częstotliwość e, dawkowania paliwa zmienić, czyli pompkę dozującą tylko regulujemy, no i w ten sposób reguluje się wszystko inne. No on tam chwilkę potrzebuje, wiatrak się musi rozkręcić i za chwilę, za chwilę w ogóle usłyszycie takie stukanie młotkiem. E, <laughs> powiem wam, że <laughs> byłem w szoku, jak to usłyszałem pierwszy raz. Wszyscy mówili, e, no mówili, pisali, mówili, że te pompki strasznie są głośne. Ja myślałem, że one jakoś będą szumieć czy coś w tym stylu. Tam jest oczywiście zamontowana tak, jak teoretycznie powinna być, bo na gumie, tak jak jest w instrukcji, ale i tak <laughs> będę musiał to przerobić, bo przykręciłem jednak tą gumę, do, w której jest osadzona pompka, do, do konstrukcji samochodu, tak jakby do wewnętrznej strony proga. O, chyba już słyszycie. Nie wiem jak to, <laughs> nie wiem jak to kamerka zbierze, ale już pompka się zaświeciła. Na pewno coś tam słyszycie. Tutaj już jest ten znaczek, że pompka działa. Tutaj jeszcze zaraz będą się pokazywać takie, takie kropki. Tutaj w tym miejscu. O, już jest pierwsza. To znaczy, że się rozgrzewa palnik. Moc jest naprawdę spoko. No wiadomo, ja tutaj jeszcze tego nie wypuściłem do góry, ale jak tam przykładałem rękę do tego, no to myślę, że bez problemu w parę minut nagrzeję mojego busa. Jeszcze przy tej izolacji, którą tu dałem, także myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. No i ta pompka teraz jest w sumie ustawiona na maksa, ona się dopiero nawet rozpędza, jeszcze nie pracuje z pełną częstotliwością. Mm. O, coraz szybciej. No straszny ten dźwięk jest, <laughs> ale będę to musiał po prostu zmienić. Zamontuję ją, nie wiem, może jak w jakiś sposób wiszący, albo po prostu dam jeszcze jej jakąś obudowę, no bo tak nie może być, żeby ona aż tak była głośna. Co ciekawe, słychać to tylko w samochodzie, więc to po prostu przenoszą się drgania e, przez karoserię samochodu, dlatego aż tak to słychać. Ale to tam mały pikuś. O, patrzcie jak teraz w ogóle mogę się przejść. No, nie wiem, czy coś zobaczycie.
Ale stąd to naprawdę z zewnątrz y, prawie nie słychać y, tej pompki. Tak to ogólnie jest... Taki ogólnie szum jest koło samochodu. No nie ma jakiejś tragedii. Teraz, y, teraz też chodzi na maksa to ogrzewanie, no na maksa to ono tylko chyba na początku będzie chodziło. Ale tak jak właśnie wam mówiłem, patrzcie, nawet w tym miejscu jak stoję, to w ogóle nie słyszę tej pompki. Nie wiem, czy kamerka to zbiera, czy nie, ale ja nie słyszę w ogóle tej pompki. A jak już sobie wejdę do środka, no to młoteczek daję. O, widzicie, już się rozgrzało. Chyba jeszcze jedna kropka, kreska dojdzie. Dobra, już nie gadam o tym Chińczyku. Tak wam tylko chciałem pokazać, że już działa. Bo w sumie się ucieszyłem, bo tak do końca to nie byłem pewny, że tutaj wszystko będzie działać. Tam też już podpiąłem e, wszystkie kabelki do przekaźnika, który będzie łączył e, akumulatory, ten zasadniczy od silnika, oryginalny i te dwa dodatkowe. A ja wam już pokażę nawet. Nie wiem, czy słyszycie. dwanaście podpinam, załącza się bez problemu, także wszystko działa. Już też sprawdzałem, jak był odpięty, jak był odpalony silnik, jak dałem dwanaście tutaj voltów, spięło. Na baterii się pokazało czternaście i dwie dziesiąte, także idealnie to, co ładuje samochód, wszystko działa. No a teraz w sumie to, nad czym pracuję teraz, yy, czyli fronciki. Tak to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze dojdzie klamka podnoszona i zastanawiam się, czy dam y, teleskopy, czy może po prostu jakoś to będzie się dało przymocować do, do sufitu. Bo nie chcę też pakować nie wiadomo ile pieniędzy w kupie szafki, więc tak to tutaj y, docinałem. No myślę, że, że nie jest źle, tym bardziej, że nie mam jakichś specjalnych narzędzi. Y, jedyna zmiana to mówiłem, że to będę z czwórki robił. Y, robię to z szóstki, bo za słabe to by było i by się strasznie by się wyginało. Tutaj też musiałem właśnie zmienić tą część na szóstkę. Tutaj będzie tak ta szafka wyglądała, tak to wygląda z daleka. To jeszcze będzie pomalowane na y, taką farbą, tak jak wszystko. Dąb bielony, także będzie troszkę mniej się odznaczało. No i tutaj już zacząłem maskować te wkręty. To naprawdę tutaj tak samo.
Tu jeszcze zostało to zrobić, ale to naprawdę bardzo prosta praca, tylko parę gwoździków. A jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Tutaj dałem listwę też przy tej podłodze. No już nie chce mi się tego całego odsłaniać, ale tak to tutaj wygląda. Ten dywanik to tylko po prostu po to, żebym nie uszkodził tych paneli podczas pracy, no bo bez sensu coś robić, a później to uszkadzać. Dobra, tak jak widzicie, praca idzie do przodu. Ja w sumie ominąłem parę rzeczy, nie nagrałem, no ale tak jak wam mówiłem, takie tutaj docinanie, zaraz wam jeszcze pokażę. O. Ja to w ogóle docinam czymś takim i taką zwykłą piłką na brzeszczota, bo nie opłaca mi się kupować nic lepszego, ani pożyczać, nawet nie miałbym za bardzo, a ten, a nie jest tego tak strasznie dużo, więc pomału sobie tutaj robię, jak mam czas oczywiście po pracy. Na razie to było tyle, chciałem wam takiego update'a zrobić. Do zobaczenia, hej!